Na terenie gminy kolejne kilometry dróg są lub zostaną wyremontowane. Na części prace już się zakończyły i do dyspozycji mieszkańców są nowe drogi. W sumie w najbliższych miesiącach gmina na ten cel wyda około dwudziestu milionów złotych. Jedną z takich inwestycji jest ścieżka rowerowa w Brwilnie.
Jesteśmy przy takiej no, naszej takiej najładniejszej inwestycji, która nam sprawia wiele radości i satysfakcji, bo jest taka jedna z pierwszych naszych ścieżek rowerowych o takiej, o takiej długości. Sprawia satysfakcję, dlatego że bardzo dużo, no z racji usytuowania tej ścieżki, bardzo dużo naszych mieszkańców i nie tylko z niej korzysta. Ta inwestycja już jest odebrana, mieszkańcy z niej korzystają. Kosztowała nas blisko dziewięćset tysięcy złotych.
Jak dodaje wójt, przygotowywany jest projekt kolejnego odcinka ścieżki, tym razem do miejscowości Wyszyna.
Wiosną tego roku został ogłoszony wyniki naboru do budżetu obywatelskiego Mazowsza. Również tam uzyskaliśmy, mam nadzieję, będzie to w przyszłym roku realizowane, ścieżkę rowerową no, na dosyć istotnym odcinku wzdłuż drogi wojewódzkiej. W tym roku już po zebraniach sołeckich mieszkańcy również wnioskują o rozbudowę tych ścieżek rowerowych, także to jak gdyby ta ścieżka była tym to pierwszą, największą, ale myślę, że ten, ten układ tych ścieżek rowerowych będziemy rozwijać.
Ścieżki rowerowe to nie wszystko. Na terenie gminy cały czas trwają prace przy remontach kolejnych odcinków dróg. To między innymi ulica Polna w Nowych Proboszczewicach, ulica Bankowa w Białej czy w Bronowie Zalesiu. To koszt blisko siedmiu milionów złotych.
Są w realizacji kolejne inwestycje, to jest ulica Łączna, dofinansowana z Polskiego Ładu, droga w Starej Białej przy szkole w Kamionki Włoczewo, łącząca dwie drogi powiatowe i droga w Nowym Trzepowie. To są kolejne inwestycje za blisko siedem milionów złotych, również do, do, dofinansowane z Polskiego Ładu. Także to jest około dwudziestu milionów jak gdyby dróg albo zrealizowanych, albo w trakcie realizacji. Natomiast w tej chwili jesteśmy na etapie przetargu na budowę dwóch ulic w miejscowości Brwilno, to jest ulica Jagodowa, Poziom, Poziomkowa. Przygotujemy, przygotowujemy ko-, kolejne przetargi na budowę ulicy Topazowej w, w Ludwikowie, drogi w Nowym Draganiu, jeszcze kolejne ulice, Szeroka, Fiołkowa w Brwilnie. Myślę, że, że na te inwestycje no, uzyskamy przede wszystkim atrakcyjne oferty, żebyśmy mogli podpisać umowy.
Jak dodaje wójt, trwają prace nad budżetem na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, w którym również planowane są kolejne inwestycje drogowe. Gmina stara się także o dofinansowania na planowane prace. Dzięki temu prac mogłoby być zdecydowanie więcej.
Trwają intensywne prace przy największej inwestycji w tej kadencji samorządu, czyli budowie hali sportowej przy zespole szkolno-przedszkolnym w Wyszynie. Hala zyskuje kolejne elementy, a prace przebiegają zgodnie z planem.
Naszym celem jest no, przygotowanie obiektu na zimę w taki sposób, aż żeby był zadaszony, żeby można było prace wykończeniowe właśnie prowadzić w okresie niesprzyjających warunków atmosferycznych, czyli zimą, żeby to maksymalnie ten okres realizacji inwestycji przyspieszyć.
Hala to nie wszystko. Są plany budowy tuż obok parkingu na kilkadziesiąt miejsc oraz placu do aktywności sportowej.
Finalizujemy sprawę związana, związaną z wykupem terenu i projektowaniem parkingu w taki sposób, ażeby no zabezpieczyć nie tylko parking dla nauczycieli, ale też swobodny dojazd i odjazd rodziców. I ten parking jest dla, jest dla nas bardzo ważny, dlatego cieszę się, że te sprawy przynajmniej formalne związane z wykupem terenu myślę, że ostatecznie dogramy. Mam nadzieję, że szanowni radni, państwo z Rady Gminy się na, zgodzą na ten wykup i na budowę tego parkingu, no bo nie, nie, inaczej sobie nie wyobrażam. I też realizujemy y, taką inwestycję, która no, będzie nie, niewspółmiernie mała w stosunku do tego budynku, natomiast taką strefę rekreacyjno-wypoczynkową. To przede wszystkim będzie y, plac zabaw dla dzieci i, i dzieci starszych.
Dodajmy, rozbudowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie ma kosztować dziewięć milionów osiemset czterdzieści tysięcy złotych, z czego dwa miliony złotych gmina Stara Biała pozyskała z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Całość ma być gotowa w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Coraz krótsze dni, dłuższe wieczory, przed nami jesień, zima, pory niezbyt przyjazne pieszym czy rowerzystom. Kamizelki, elementy odblaskowe to niezbędnik. Z myślą o bezpieczeństwie najmłodszym mieszkańcom gminy wójt wręczył odblaski.
Mam nadzieję, że, że przyczyniliśmy się w ten sposób do tego, że, że no to, to bezpieczeństwo będzie i, i najmłodszych, i wszystkich generalnie pieszych no, zwiększone. I apelujemy też nie tylko do, do najmłodszych, ale też i dorosłych, żeby w momencie właśnie zmierzchu, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, żeby zakładać jednak nawet w przypadku, kiedy idziemy pieszo, jakieś kamizelki odblaskowe, bo to w sposób znakomity no, zwiększa bezpieczeństwo.
Dzieciaki doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak ważne są elementy odblaskowe.
Przechodzenia na drodze, żeby nie trafić w samochód. Żeby, żeby do przechodzenia przez pasy. Żeby nas samochody nie przejechały.
Odblaski otrzymali wszyscy pierwszoklasiści ze szkół z terenu gminy. To dla nas w działaniach profilaktycznych ogromne wsparcie, zaznacza dyrektor placówki w Maszewie Dużym.
Dzieci uczą się, że trzeba dbać o to, co dzieje się na drodze. Uczą się odpowiedzialności, że Jako piesi mają swoje obowiązki, ale również wiedzą też, że kierowcy jeżdżąc muszą też uważać na pieszych.
Musimy pamiętać, że odblaski to obowiązek, przypominają policjanci.
Jest to obowiązek, niestety zdarza się, że funkcjonariusz w takiej osobie, która nie stosuje się do tego obowiązku, nakłada mandat karny w wysokości stu złotych i jest to jeszcze spotykane.
Gmina Stara Biała, włączając się w działania profilaktyczne, od kilku lat rozdaje najmłodszym mieszkańcom elementy odblaskowe. Drużyna ze szkoły podstawowej w Maszewie Dużym wygrała jedenastą edycję rajdu Miejscami Pamięci Narodowej Brwilańska Ostoja. W sumie wystartowało sześć ekip, a na trasę wyruszyły sześćdziesiąt cztery osoby. Rajd tradycyjnie rozpoczął się i zakończył w Leśniczówce w Brwilnie. Na starcie stanęło sześć zespołów. Pięć reprezentowało szkoły w Maszewie Dużym, Wyszynie, Starej Białej oraz Siecieniu i Brudzeniu Dużym. Była też drużyna rodzinna Kieszkusie z Brwilna. W tym roku trasa liczyła prawie pięć kilometrów. Były na niej cztery stanowiska z zadaniami, między innymi strzelanie z łuku, rzut nożem czy udzielanie pierwszej pomocy. Jak mówił podczas zakończenia rajdu jego komendant harcmistrz Krzysztof Nowacki, komandor Bractwa Harcerskiej Bandery, o pierwszym miejscu zadecydowało jedynie nieco lepsze wykonanie zadania na punkcie kontrolnym. Ostatecznie zwyciężyła ekipa ze szkoły podstawowej w Maszewie Dużym. Drugie miejsce zajęła drużyna Suchary ze szkoły podstawowej w Siecieniu, trzecie zespół ze szkoły podstawowej Wyszyna. Za trzy pierwsze miejsca były puchary, a dyplomy otrzymały wszystkie ekipy. Wszystkie drużyny dostały także talony na sprzęt sportowy ufundowane przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu Stara Biała. Za pierwsze miejsce były to talony o wartości czterystu złotych, za drugie trzystu, za trzecie dwieście, a za uczestnictwo w rajdzie sto złotych. Organizatorami rajdu byli Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Starej Białej, Bractwo Harcerskiej Bandery, Nadleśnictwo Płock, Brudzeński Park Krajobrazowy, Ochotnicza Straż Pożarna w Brwilnie, Pierwsza Wodna Drużyna Harcerzy B H B Białe Wilki. Zaplanowany na dwudziestego trzeciego października koncert Krzesimira Dębskiego odwołano. Powodem, jak tłumaczą organizatorzy, małe zainteresowanie.
W porozumieniu z miejscami, w którym były sprzedawane bilety, prosimy Państwa o zgłaszanie się w te miejsca, w te punkty i tam będziemy zwracać pieniądze za zakupione bilety. To, co naprawdę trzeba mieć przy sobie, to ten bilet. Wiem, że część z tych punktów wydawała paragony, ale najważniejsze będzie tutaj posiadanie biletu na ten koncert.
Jest też dobra wiadomość. Zaplanowano kolejny koncert, tym razem w hali widowiskowo-sportowej w Maszewie Dużym trzynastego listopada zaśpiewa Teresa Werner.
Bardzo serdecznie zapraszam na ten koncert. Myślę, że te osoby, które znają twórczość pani Teresy Werner, no to już wiedzą, czego można się spodziewać po tym koncercie. Zobaczycie Państwo naprawdę e, współczesną Violetę Villas i e, Wiem, że koncert będzie naprawdę bardzo, bardzo dobry i, i wszyscy, którzy będą na tym koncercie, wyjdą z niego no, bardziej niż usatysfakcjonowani. Tak więc przypomnę, trzynastego listopada, niedziela, sala widowiskowo-sportowa w Maszewie Dużym. Pani Teresa Werner.
Gdy patrzę w twe oczy tak piękne i pełne czułości, chcę tańczyć dla ciebie, dla mojej jedynej miłości.